Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie spędzają lata studiując myśli innych tylko po to, by na końcu odkryć, że odpowiedzi szukali w złym miejscu? I dzisiaj właśnie zagłębimy się w fascynujący świat filozofii, ale nie w taki sposób, w jaki możesz się tego spodziewać. Zapomnij o zakurzonych tomach, niezrozumiałych teoriach. Dziś porozmawiamy sobie o tym, jak filozofia może być kluczem do poznania samego siebie. I wyobraź sobie młodą studentkę Annę. Anna zawsze marzyła o studiowaniu filozofii, wyobrażała sobie, że zgłębi myśli wielkich umysłów, nauczy się cytować Platona, Kanta, Sokratesa i wielu innych i wreszcie zrozumie przez to sens życia. Jednak im więcej czytała, tym bardziej się czuła zagubiona. I to przypomina mi słowa Williama Ralpha Inga, czyli celem studiowania filozofii jest poznanie własnego umysłu, a nie umysłów innych ludzi. I co to właściwie oznacza i dlaczego ten cytat jest taki ważny? I wyobraźmy sobie, że umysł jest jak ogromny, niezbadany las. Większość z nas spędza życie chodząc po przetartych ścieżkach, nigdy nie zapuszczając się w głąb. I studiowanie filozofii to jak jakby otrzymanie mapy tego lasu, ale ta mapa nie pokazuje ci, gdzie dokładnie iść. Zamiast tego uczy cię, jak czytać znaki, jak orientować się w terenie i jak rozpoznawać niebezpieczeństwa i odkrywać ukryte skarby właśnie w tym miejscu. I Anna po miesiącach frustracji zaczęła rozumieć, że celem jej studiów nie jest zapamiętanie, co myślał Sokrates czy Nietzsche, i zamiast tego zaczęła używać ich myśli jako lustra, w którym mogła zobaczyć swoje własne przekonania, swoje własne wartości i swój własny mindset, sposób myślenia. I właśnie przyjrzyjmy się kilku kluczowym aspektom, dlaczego poznawanie własnego umysłu jest takie ważne. I pierwsza sprawa, samoświadomość. Zrozumienie własnych myśli, emocji i motywacji jest kluczem do osobistego rozwoju. Kiedy Anna zaczęła analizować swoje reakcje na różne filozoficzne koncepcje, odkryła wiele o swoich ukrytych przekonaniach i lękach. Druga sprawa, krytyczne myślenie. I filozofia uczy nas kwestionować założenia i analizować argumenty. Anna nauczyła się nie tylko krytycznie patrzeć na myśli innych, ale także na swoje własne przekonania. Następnie etyka i wartości. Studiowanie etyki nie polega na nauczeniu się listy zasad, ale na zrozumieniu, dlaczego uważamy pewne rzeczy za dobre lub złe. I Anna zaczęła głębiej rozumieć swoje własne wartości i to, skąd się wzięły. I to jest najważniejsze, ponieważ to, czy jakiś cytat jakiegoś filozofa ci się spodoba i się go nauczysz na pamięć, to, to, to nic nie znaczy. To znaczy, jak ty go zrozumiesz i może być wiele osób, które ten sam cytat inaczej rozumieją, ale ten cytat po prostu rezonuje z nimi i się utożsamiają z nimi w swój własny, jakby unikatowy sposób, więc to jest bardzo ważne. Kolejna sprawa, otwartość umysłu. Poznając różne filozoficzne perspektywy, Anna nauczyła się, że nie ma jednej uniwersalnej prawdy. To pomogło jej być bardziej otwartą i empatyczną wobec innych punktów widzenia. Następnie radzenie sobie z niepewnością. Filozofia często stawia wiele więcej pytań niż daje odpowiedzi. I Anna nauczyła się, że nie zawsze musi mieć wszystkie odpowiedzi i że czasem samo zadawanie pytań jest po prostu wartościowe.
Ale jak to wszystko się przekłada na realne życie? Anna odkryła, że jej nowo nabyta samoświadomość pomogła jej w relacjach z innymi. Zaczęła lepiej rozumieć swoje reakcje emocjonalne i potrafiła skuteczniej komunikować się z przyjaciółmi i rodziną. Jej umiejętność krytycznego myślenia okazała się nieoceniona również w pracy, gdzie często musiała analizować złożone problemy i podejmować trudne decyzje. Głębsze zrozumienie własnych wartości pomogło Annie w wyborze ścieżki kariery, która była zgodna z jej przekonaniami i dawała jej poczucie spełnienia. Otwartość umysłu, która roz-, którą rozwinęła, uczyniła ją lepszym liderem, zdolnym do rozumienia i doceniania różnych perspektyw w zespole. A umiejętność radzenia sobie z niepewnością? Cóż, w dzisiejszym szybko zmieniającym się świecie ta umiejętność okazała się również bezcenna i pamiętajmy, że poznawanie własnego umysłu to nie jest jednorazowe wydarzenie, ale ciągły proces. To jak odkrywanie nowych ścieżek w tym ogromnym lesie, którym jest nasz umysł. I czasem te ścieżki prowadzą nas do pięknych polan, a innym razem do jakichś mrocznych jaskiń i nieprzyjemnych sytuacji, ale każda z nich uczy nas czegoś nowego o sobie. Więc następnym razem, gdy sięgniesz po prostu po filozoficzną książkę lub posłuchasz podcastu, wykładu, to pamiętaj, że celem nie stanie, celem nie jest stanie się chodzącą encyklopedią tych cytatów stoickich, tylko celem jest użycie tych myśli jako narzędzi do eksploracji własnego umysłu. Jak powiedział Sokrates, poznaj samego siebie i może to właśnie jest największa mądrość, jaką możemy po prostu wynieść z filozofii. Więc teraz pytanie do Ciebie. Czy Ty stosujesz, jak Ty stosujesz filozofię do poznawania swojego umysłu? Daj mi znać w komentarzu, bo to jest bardzo ważne. Jestem otwarty na, na dyskusję, po prostu jaram się filozofią, a jeżeli materiał Ci się spodobał, to zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.